Siemano, witam wszystkich z tej strony Nas Epic i tak, wiem, że to nie najlepsza nazwa, ale jeszcze nad tym pracuję. Tak, jak może już zauważyliście, od pół roku nie było na moim kanale żadnych filmików. A dlaczego? Bo w ostatnim odcinku, jak zauważyliście, otwierałem skrzynię z eventu pirata. Nie wiem, jaki to był event, ja nazywam pirata, albo wiosenny, mniejsza z tym. Ale otwierałem tę skrzynię z tego eventu całego. Miałem ich cały ekwipunek i po prostu jak widziałem, że ludzie otwierają te skrzynki, o Jezu, za pierwszym razem i dropią, to myślałem, czemu dobrze, mi też dropnie za pierwszym, może drugim razem. Zebrałem cały ten ekwipunek tych boksów i gdzie się okazało, że wielkie gówno, że za przeproszeniem, dropłem z tych skrzynek, ponieważ nie opłacało mi się to. Trochę na to też kasy wydałem. Dużo dropiłem, chodziłem na trade, no i po prostu to było trochę bez sensu, abym właśnie grał dalej, mi się już naprawdę nie chciało. No i po prostu straciłem tego siły i te przez pół roku nie grałem. Widzicie, i tak będzie pół roku. Rok temu, 22 lipca, ostatni filmik. Tak. I chciałem rozpocząć tym samym pierwszym filmikiem nową serię pod tytułem Let's Play Nostale z Epic, nie, not Epic, tak. Ja się z tym wszystkim mylę, przepraszam. Może już słyszycie, ale mam lekką chrypę, ponieważ jestem przeziębiony. Ale mam nadzieję, że to nie psuje nam nagrywanie i będzie fajnie. Dobra. Od czego chciałbym tu zacząć? Może od tego, iż trochę się zmieniło od ostatniego czasu. Jak mniemam, miałem wcześniej 40 coś level, a teraz mam 67. Wiem, jeszcze mały, ponieważ nie grałem, jak mówiłem wcześniej. Ale to się zmieni i teraz będę nagrywał po prostu co 2-3 dni jakieś filmiki. Myślę, że będzie fajnie. Tak. Jak stoję z pieniędzmi, naprawdę cienko, prawie 10 kk. Sorry, że mam taki burdel w ekwipunku, ale no już nie mam miejsca w magazynie i po prostu nie mam gdzie tego stawiać. Te resy, te wróżki w ogóle. Gdzieś sobie zakupiłem dywanik, ponieważ sprzedałem wcześniej, no musiałem kupić po prostu. Nie wiem czemu. Musiałem się jakoś wybić, ponieważ nie miałem pieniędzy. I musiałem na ten hurt po prostu zbierać, jak wiecie.
Ten sklep, który nagrywałem wcześniejszy filmik. Szybkie zarabianie w Nostale. Tak, szybkie zarabianie. Kluczowe to jest kupowanie za mniej, sprzedawanie za drożej. To jest właśnie najlepszy ten pomysł. Dobra. Tak mówiłem, filmiki będą się pokazywać 2-3 dni na moim kanale. A co do programu, w którym będę nagrywał, filmy będę skręcał programem Camtasia Studio 8. Nagrywać będę Actionem, a miniaturki do filmów i te inne, chodzi o co mi chodzi, to zdjęcia będę przerabiał w Adobe Photoshop. Tak, no to myślę, że możemy zaczynać już to wszystko. Chciałem opowiedzieć w tym odcinku, co się zmieniło przez te pół roku, w których nie grałem. Tak, doszły nowe SP, ogólnie piąta ognia. Piąta SP ognia. Są to Wulkano, ognisty Kanior i Gladiator. Miałem już zaszczyt, że tak powiem, grać Gladiatorem, a to na innym w ogóle koncie. I powiem wam, że naprawdę dobrze się gra na wszystkim. I nawet, naprawdę. Dropi się je podobno z boksu z rajdu Draco. I o tym też powiem, ponieważ jak zobaczycie, stoi dużo sklepów z tymi boksami tego Draco. I właśnie o to chodzi, że niektórzy oszukują. Zobaczcie, jak na przykład wejdę do jednego ze sklepów, wpiszę box za stóweczkę, nie wiem, to nie ten, Draco 200 na przykład K. Nie wiem, czy to pójdzie, nie, to nie taki. Ale jeżeli w jakiś wejdziemy, po prostu oszukują. O, nazwa boksy Draco, najtaniej. A co się okazuje? Boksy króla kurczaków z rajdu KFC. Co to ma być? No proszę was, myślę, że ktoś się na to nabierze. No proszę. To trochę jest naprawdę bez sensu, takie napki wystawiają, takie głupie sklepy, a potem ktoś się nabierze i naprawdę przykro jest z tą kasiorką wydaną. Dobra. O czym tu jeszcze miałem mówić? Aha.
Jeżeli ktoś na przykład gra w Nostale, przepraszam, że jakoś dzisiaj tak mówię, ponieważ jest już bardzo późno, jest już drugi dzień 00 i naprawdę spać mi się chce, a ja dla was nagrywam, ale to nic. O Boże. I po prostu, sorry, takie cięcie, ale musiałem coś sprawdzić naprawdę. I po prostu, jeżeli ktoś tam gra w Minecrafta, zapraszam na mój kanał Kwadratowy Epic, który znajdziecie w opisie filmu albo na moim kanale z polecanych kanałów. Dobra, dzisiaj miałem zamiar opowiedzieć o tym wszystkich zmianach od pół roku, których nie było. Tak, a mianowicie było kilka eventów niezbyt takich fajnych, czy tam coś takiego. <coughs> Najważniejszym chyba takim w pół roku było event świąteczny, co to było do wygrania, nowy partner, taki gladiator, jakiś taki młotem, jakaś, nie wiem jak to powiedzieć, jakiś krasnal, hobbit czy jakoś tak, z łukiem, który robił za Boba, ten z młotem robił za Cliffa, ten, a druga taka czarownica jakby była po prostu za tą Sakurę. No, myślę, że to nic mi dużo nie ominęło. A, i co do tego wszystkiego, chciałem zrobić konkurs. Konkurs jest o to chodzi, że konkurs jest na najlepsze intro. Kto mi stworzy najlepsze intro, po prostu wygrywa. Intro o tematyce Nostale. Kolorystyka dowolna, rozmiar też dowolny, ale żeby wyglądało to jakoś ogarnięcie i napis był to Nos Epic i na jakieś byle jakie, na przykład ściągnięcie z szablonu kogoś, czy jakoś tak. Chcę, aby było to jakoś profesjonalnie zrobione. I to wszystko. I do drugiego konta kwadratowy Epic, który to Minecrafta, też bym prosił. Do wygrania będą mianowicie kasa. Do tego konta z Nostale będzie do wygrania 3 kk, a do wygrania z Minecrafta 5 kk. Także zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Myślę, że zwycięzca będzie wybierany losowo z tego, co będzie wszystko, ale nie, losowo nie. Wybiorę przynajmniej 5 najlepszych prac. Myślę, czy w ogóle będzie. Wybiorę 5 najlepszych prac, albo ile tam będzie i po prostu będę losował tych najlepszych prac. Wybiorę jedną najlepszą, albo jak będą takie bardzo dobre, że nie będę wiedział, którą wybrać, po prostu Wybiorę tą losową albo tą najlepszą. Tak. Jak mówiłem, będę nagrywał tą serię Let's Playa z Nostale. Będziemy chodzić sobie po mieście, będziemy sobie expić, myślę, że będzie miło i sympatycznie. Odcinki będą często z innymi graczami. Także nie będzie jakoś nudziarsko, lamersko, czy jakoś tak. Będzie naprawdę super, świetnie, sympatycznie, fap fap i w ogóle. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. To był taki odcinek wstępny. I chciałbym z tego miejsca pozdrowić Blom. Tak, po prostu chcę pozdrowić go, ponieważ mu obiecałem. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. Jeżeli filmik wam się spodobał, oczywiście łapkujcie, subskrybujcie po więcej. Nie zapomnijcie o konkursie. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Na razie, cześć.